Obrazy z Kościoła. Obraz Miłosierdzia Bożego. Obraz Miłosierdzia Bożego, popularnie nazywany obrazem Jezusa Miłosiernego, przedstawia wizerunek Chrystusa już po zmartwychwstaniu, ale ze śladami męki. Namalował go Eugeniusz Kazimirowski w Wilnie w 1934 roku według objawień, których doświadczyła siostra Faustyna Kowalska. Pierwsze takie objawienie miało miejsce w Płocku 22 lutego 1931 roku. W jej dzienniczku czytamy: Wieczorem, kiedy byłam w celi, ujrzałam Pana Jezusa ubranego w szacie białej. Jedna ręka wzniesiona do błogosławieństwa, a druga dotykała szaty na piersiach. Z uchylenia szaty na piersiach wychodziły dwa wielkie promienie, jeden czerwony, a drugi blady. Te dwa promienie oznaczają krew i wodę. Blady promień oznacza wodę, która usprawiedliwia duszę. Czerwony promień oznacza krew, która jest życiem dusz. Obraz ten jest darem Boga dla ludzi, naczyniem, dzięki któremu człowiek może poznać istotę miłosierdzia Bożego oraz uzyskać wiele łask. Jego kult wiąże się wprost ze świętem miłosierdzia obchodzonym w pierwszą niedzielę po zmartwychwstaniu. Według wskazówek siostry Faustyny do obrazu miały zostać dołączone słowa: Jezu, ufam Tobie. Sama zaś wartość obrazu, jak wytłumaczył jej Jezus, nie bierze się z piękności farby ani pędzla, ale z Bożej łaski. W późniejszym czasie powstało wiele wersji tego obrazu. Najbardziej znana jest autorstwa Adolfa Hyły z roku 1944.